Dobra, jestem jeszcze raz. No, nie było problemu, obejrzałem jeden filmik na YouTubie, że przez Safari można się zalogować, także już się dostałem do swojego YouTube'a, do swoich playlist. Wszystko gra, działa, nic mi więcej nie trzeba, bo niczego więcej od tego iPodzika nie oczekiwałem, tylko żeby mieć przyzwoite połączenie i dobry dźwięk z YouTube'a.
Take my time. I'll show you cloud nine.
No i gra dobrze.
Take my smile and my heart, they were yours from the start.
O to chodziło. No.
And now it begins to shine.
Także tylko taki krótki filmik, już się nie muszę łączyć z hmm, mało funkcjonalnym AUXem, bo tam w ogóle basu nie ma. Także taka pierdołka za parę dziesiąt złotych połączona z internetem i wszystko śmiga. No i to taki tylko krótki filmik. To trzymajcie się, hejka.